W czasie tej mszy świętej chcemy poruszyć temat, zastanowić się nad rzeczywistością domowego kościoła. Chcę powiedzieć o tym, że rodzina, którą zamierzacie stworzyć, ona powinna być domowym kościołem. Dla jednych jest to rzecz prosta, jasna i przejrzysta. Dla innych może to być zdziwienie. Nie no, w domu jeszcze kościół mam robić, to wystarczy, że będzie kościół w kościele, a w domu ja chcę mieć swój dom. Już ewentualnie krzyż zawieszę, ale to też nie jest oczywiste w każdym domu. Pamiętam, w czasie jednej kolendy okazało się, że w domu w ogóle nie ma żadnego krzyża. Niestety przykre to jest i tej pani opowiedziałem taką historię, którą mi kiedyś opowiedział inny ksiądz, że w domu, w którym nie było w czasie kolendy krzyża, po 2 latach, kiedy ksiądz do tego domu znów przyszedł, czy po 3, ci ludzie byli zupełnie innymi ludźmi. Ci ludzie mówili: proszę księdza, pamięta nas ksiądz? Był ksiądz kiedyś u nas, nie mieliśmy w domu krzyża, żyliśmy sobie sielankowo. Kilka miesięcy po tamtej kolendzie przyszło na nas takie cierpienie, jakaś była poważna choroba, że myśmy przez ten czas niesamowicie się zmienili. Myśmy zrozumieli, że Pan Bóg jednak nam jest do czegoś potrzebny. Myśmy zobaczyli, jak kruche nasze jest życie. Widzi ksiądz, ile mamy dzisiaj krzyży, ile mamy obrazów świętych. My każdego roku jeździmy na jakieś pielgrzymki, rekolekcje, bo myśmy zrozumieli, że nasze życie bez Boga nie ma sensu. Więc, moi drodzy, chcę mówić o tym, że nasz dom powinien być domowym kościołem. Można powiedzieć w ten sposób, że w naszym życiu mamy do czynienia, albo raczej powinniśmy mieć do czynienia, bo nie zawsze mamy, z dwoma w zasadzie domami. Ten pierwszy dom, jako budowla, to ten nasz dom rodzinny. Oczywiście w swoim życiu pewnie się zdarzy, że może już kolejny masz dom, mieszkanie. Może w związku z pracą trzeba będzie to mieszkanie, ten dom zmienić, wybudować jeden, może nawet drugi, trzeci, nie wiadomo. W każdym razie, kiedy słyszysz dom, to w tym momencie chyba w twojej głowie jawi się obraz twojego domu rodzinnego. Choćbyś pod koniec życia miał nie wiadomo ile domów, to jednak wrócisz do tej pierwszej myśli, do tego pierwszego słowa, kiedy usłyszałeś od swoich rodziców, to jest twój dom. Oczywiście domem możemy nazywać wiele miejsc. Ja też pamiętam pierwszy raz w życiu, kiedy byłem w seminarium, to pierwszy raz w życiu chyba na trzecim albo na czwartym roku, tak zupełnie bezwiednie, przypadkowo powiedziałem, że Wracam do domu, mówiąc o seminarium. I byłem bardzo zdziwiony, bo pierwszy raz jakoś tak mi machinalnie obce dla mnie miejsce, w tym znaczeniu, że byłem tam tylko jakiś czas, nazwałem domem. Teraz przychodzi mi to w sposób naturalny. Jestem u kogoś i mówię, wracam do domu. Nie do domu rodzinnego, ale wracam na plebanię. To jest mój dom na dzień dzisiejszy. Czasem kiedyś nawet rozmawiam z tatą, mówię, dobra, jadę do domu. I widziałem, że tata był zdziwiony, nie? Bo przecież byłem w domu. Byłem w domu rodzinnym. Niemniej jednak wracam do domu, do tego miejsca, gdzie mieszkam, gdzie przebywam, gdzie spędzam dużo czasu. I to jest jakieś to niezwykłe słowo dom. Mówię o domu rodzinnym. To jest jedno miejsce, w którym dużo przebywamy, dużo jesteśmy, ale nie może w naszym życiu zabraknąć tego drugiego domu, którym nazywamy Kościół. Kościół jako dom Boży. To nie jest tylko dom dla Pana Jezusa, żeby tam mu dobrze było, ale to jest dom dla ludzi, dla nas. Tam mieszka Bóg, ale On czeka na nas. I teraz, tak jak w domu, w kuchni, w każdej jednej normalnej kuchni jest stół, przy którym siadamy, żeby zjeść śniadanie, obiad, kolację. Przy tym stole spotykamy się nie tylko po to, żeby jeść. I źle by było, od razu powiem, gdyby w naszym domu wedle jakiejś nowoczesnej mody nie było stołu, przy którym można usiąść. Oczywiście można pięknie zaprojektować kuchnię, tu jakiś aneks, tu jakieś półeczka, jakieś coś tu, ktoś sobie usiądzie, może do pokoju podejdziemy, ale też tam stołu nie, tylko jakieś takie. Nie będzie dobrze, kiedy w naszym domu braknie stołu. Będzie źle, ponieważ przy stole powinniśmy się spotykać nie tylko do jedzenia, ale do rozmowy, do spotkania z drugim człowiekiem. I w domach, w rodzinach, w których nie ma wspólnego spożywania posiłku, nie jest dobrze. Trudne są relacje rodziców z dziećmi, dzieci z rodzicami. Mówią, że się nie dogadują. Jak mają się dogadać, kiedy oni nigdy ze sobą nie rozmawiają? W ciągu tygodnia oczywiście dzieci do szkoły, rodzice do pracy. Jest to zrozumiałe, ciężko się spotkać przy wspólnym stole. Ale kiedy przychodzi sobota, niedziela, jakie my argumenty znajdujemy? No dzieci jeszcze chcą spać, 12 godzina, ty chcesz, już obiad gotujesz, a oni stają na śniadanie. Siadacie do obiadu, no oni są już niegłodni, dopiero śniadanie zjedli, są niegłodni. Stawiasz obiad na stół, a mąż, załóżmy, łapie talerz, idzie przed telewizor, bo taki fajny program teraz leci, wiesz? Fajnym programem dla niego i dla ciebie powinno być wspólne spotkanie. I razem dzieci wziąć i nauczyć się rozmawiać. Jeśli nie nauczycie się rozmawiać W waszych rodzinnych domach przy stole z rodzeństwem, z rodzicami, to zobaczycie, że ten sam schemat wniesiecie do waszych domów rodzinnych. I się okaże, będziecie bardzo zdziwieni, że teraz tak wam się dobrze ze sobą rozmawia, tak się chętnie spotykacie, a później usiądziecie w waszym pięknym domu, naprzeciwko siebie przy wspólnym stole i nagle odkryjecie, ja nie wiem, co mam do niej powiedzieć. Ja nie wiem, o czym mam mówić do niego. Przedtem takie to było wszystko proste i łatwe. Nauczyć się przy stole rozmawiać. I teraz w kościele jest również ten stół. Stół, na którym rodzi się Pan Jezus, nazywamy go ołtarzem. Też niezwykły stół. Stół, z którego w domu na stole przyrządzamy jedzenie, pokarm dla ciała, a w kościele na stole, na ołtarzu przyrządzamy pokarm dla duszy, pokarm na życie wieczne. Jeśli ktoś w domu by się nie karmił, nie jadł posiłków, no to słabnie człowiek, traci siły, chęć do życia. Jeśli w kościele nie będziesz się karmić ciałem na życie wieczne, to też coś nie tak się będzie działo. Twoja dusza, mówiłem wczoraj, człowiek jest istotą cielesno-duchową. Jeśli nie zadbasz tylko o stronę fizyczną, cielesną, zapomnisz o stronie duchowej, twoje życie nie będzie cię cieszyło, nie będziesz człowiekiem szczęśliwym. Dom należy poświęcić. Czy przy okazji kolędy, ale powiedzieć o tym przy księdza, mamy nowy dom, chcemy, aby ksiądz ten dom poświęcił. Specjalna modlitwa to nie tylko chodzi o to, co przy kolędzie, że ksiądz się pomodli, pokropi i już. Pamiętajcie o tym, żeby dom powiedzieć albo przy kolędzie, albo gdzieś w ciągu roku, zaprosić księdza, że mamy nowy dom. Przy okazji możecie się pochwalić, jaki macie ładny dom, prawda? I powiedzieć przy księdza, proszę się pomodlić, żeby nasz dom był napełniony Bożym błogosławieństwem, żeby nasz dom był strzeżony przed złem, żebyśmy w tym domu jako małżeństwo, sakrament, jako rodzina, żebyśmy się tutaj dobrze czuli, dobrze rozwijali. W domu nabieramy sił do pracy, odpoczywamy. Jest to ważne, aby w domu mieć takie swoje miejsce, w którym się dobrze czujesz, w którym odpoczywasz. Niekoniecznie sypialnia, w której śpisz, ale to może być jakiś wygodny fotel w pokoju, przedpokoju, czy może wyjść na zewnątrz, na taras i tam odpocząć po całym dniu pracy. W kościele nabieramy sił duchowych. I o ile w domu odpocznie twoje ciało, o tyle w kościele na wspólnej czy indywidualnej modlitwie odpoczywa twoja dusza, twój duch. Nie wiem, jakie macie wrażenia po dzisiejszej adoracji. Może udało się komuś właśnie tak wewnętrznie uspokoić. Zawierzyć wszystkie te swoje sprawy Panu sobie, Panie Jezu, weź to, rób co chcesz, bo ja już sobie z pewnymi rzeczami nie radzę. Mnie to wszystko przerasta. I często staraj się przyjść, chociażby Przed niedzielną Eucharystią te parę minut. Nie przychodź, jak już jest pierwsze czytanie czytane w kościele albo w połowie kazania. Postaraj się przyjść parę chwil wcześniej. Uklęknij i powiedz: Panie Jezu, jestem. Takie czy takie sprawy Ci przynoszę. Zostawiam to Tobie, rób coś z tym. Ja teraz chcę trochę się wyciszyć, uspokoić. Tą taflę wody na jeziorze wyrównać, bo wtedy więcej widać, kiedy Twój duch będzie uspokojony. Wielokrotnie te wszystkie problemy, nawet i poranne, niedzielne, bo tam żona trzasnęła ci drzwiami, bo dzieci coś ci tam zrobią. Momentalnie człowiek jest zły i wtedy w kościele może wszystkie te emocje złe opadną. W domu dbamy o czystość, wygląd zewnętrzny. I o czystości w wyglądzie zewnętrznym, tym domowym. Już tutaj Ala z Leszkiem dużo mówili, jak to dbamy, jak to odkurzamy, sprzątamy i tak dalej. I my to rozumiemy, że nasz dom potrzebuje tego, to jest oczywiste. Nawet jakby ktoś był wielki bałaganiarz, to jednak no, jak się już potknie na śmieciach, to widzi, chyba by trzeba było wreszcie posprzątać. I teraz, skoro tak dbamy o zewnętrzną czystość naszego domu, to z zewnątrz i wewnątrz, jeśli dbamy o wygląd naszego ciała, o naszą czystość, o to, żebyśmy mieli włosy takiej długości, a nie innej, żebyśmy byli wymalowani, uśmiechnięci, piękni, radośni, to skoro z tak wielkim zaangażowaniem potrafimy zadbać o te cielesne i doczesne sprawy, to tym bardziej powinniśmy zadbać o sprawy naszej duszy, bo w Kościele dbamy właśnie o czystość i kondycję naszej duszy. I jest tu fryzjerka, prawda? Żeby mieć dobre włosy w porządku, trzeba pójść do fryzjera i tam doprowadzi się do porządku. I jakże często szukamy dobrych fryzjerów. Numer bierzemy, dzwonimy, umawiamy się nawet miesiąc wcześniej. Proszę pani, bo ja mam wtedy taką imprezę, muszę wyglądać elegancko. Wszyscy to rozumieją. Dlaczego w podobny sposób nikt nie zabiega, nie dobija się? Czemu się do mnie nie dobija przy księdza, chce się umówić na spowiedź, bo ważna sprawa, będzie ślub, ważna sprawa, będzie chrzest w rodzinie, ważna sprawa, święta idą, ja chcę mieć taką dobrą spowiedź, zależy mi na tym, chcę mieć czystą duszę. Czy nie można w ten sposób, czy nie należałoby w ten sposób korzystać, zadbać? Jak ci nie odpowiada ten czy tamten ksiądz, poszukaj takiego, który ci odpowiada, który podejdzie do ciebie w taki sposób, jak ty sobie, że tak powiem, życzysz. Jak samochód cię psuje, to dajesz pierwszemu lepszemu mechanikowi? To pojedziesz, zobaczysz, jaki ma warsztat, ile ma tam kluczy, śrubokrętów, jakie tam ma maszyny, czy ci się w ogóle facet wygląd nawet podoba, bo to przecież to jest twój samochód, twoje po prostu największe marzenie. Ty nie dasz tego byle jakie ręce.
Czy o swoją duszę nie chcesz podobnie zadbać? Czasem mam wrażenie, że ktoś tak by chciał najlepiej iść do księdza głuchego, ślepego i tak, żeby w ciemnym kącie kościoła siedział. To by było najlepiej. Nie, powiesz tak, a tu chrząkniesz, tam coś powiesz, to wszystko. Zadbaj o swoją duszę, wtedy będziesz człowiekiem naprawdę szczęśliwym. Bo można wszystko mieć, ale jeśli w środku będzie pustka, nie będziesz naprawdę szczęśliwy. A później im więcej będziesz miał, tym bardziej o to będziesz się martwił. Ktoś kiedyś opowiadał, że moje szczęście rodzinne skończyło się z dniem, w którym kupiłem mój wymarzony samochód. To już było lata temu, bo chodzi o dużego bodajże Fiata. Składali ci małżonkowie pieniądze długi czas na tego Fiata. Tak się martwili, pracowali ciężko. W końcu kupili dużego Fiata, szczęśliwi, wszyscy sąsiedzi zawstydzeni, postawili samochód pod blokiem. No i tak koło 21:00, ty popatrz, kochanie, coś tam się kręci koło tego samochodu. Weź popatrz, ja tam pójdę ich przegonić. Dobrze, przegonił. 22 znowu ktoś przechodzi, zerknął, no, nowy samochód, spodobał się, prawda? Więc zaraz, słuchaj, nie, nie, ja tak spać nie pójdę. Do 12 facet siedział w oknie i co chwilę, proszę tam nie ruszać, odejść od tego samochodu. Pierwsza, druga, chce mu się spać, rano do pracy trzeba wstać. Żono, teraz ty stój i pilnuj. No przecież ja muszę się wyspać. I mówi, moje szczęście rodzinne skończyło się z dniem, w którym kupiliśmy nowy samochód. A mieli być szczęśliwi. To im miało dać szczęście. Pamiętajcie, szczęścia, pieniądze szczęścia nie dają. Żebyście mieli nie wiadomo jakie wielkie pieniądze, nie dadzą szczęścia. Jeśli dadzą, to dadzą tylko namiastkę szczęścia i chwilowo. Prawdziwe szczęście możesz mieć, może być nie wiadomo jak biedny, ale jak w środku będziesz miał poukładane, jak ty będziesz mógł spojrzeć każdej osobie w oczy, nie wstydzić się, cieszyć się. Jak będziesz miał dobre relacje z swoimi bliskimi, ty będziesz człowiekiem szczęśliwym. W domu często powracamy do zdrowia po różnych chorobach, trudnych przejściach i tak dalej. Natomiast w Kościele do zdrowia powraca nasza właśnie dusza, ale też i ciało poprzez sakrament namaszczenia chorych. Więc wasze babcie, dziadków pocieszajcie, że sakrament namaszczenia chorych to nie jest, jak to babcie mówią, ostatnie namaszczenie. Babciu, jeszcze 5 razy albo i 10 do ciebie przyjadę. Nie bój się, tak mnie nieraz babcie czy dziadkowie, proszę księdza, umieram już. Jeszcze nie umierasz, spokojnie. Jeszcze daleko. Ten sakrament, jeśli będzie przyjmowany z wiarą, jeszcze nie jedną babcię, jednego dziadka na nogi postawi. Kościół troszczy się właśnie w tym wymiarze również o nasze zdrowie. W domu Często zdarza się, że umieramy w czasie snu, czy po ciężkiej chorobie. No dzisiaj też w dużej mierze też umiera się i w szpitalu, bo coś się dzieje, karetka, szpital i często w szpitalu. Niemniej jednak w domu umieramy, natomiast w kościele rodzimy się do życia wiecznego. Przynoszą nas z tego domu, w którym umarliśmy i tutaj rodzimy się do życia wiecznego. W domu uczymy się mówić. Mówić do ludzi. Słuchamy, jak mówią rodzice, rodzeństwo. Uczą nas wyrażać się, wysławiać się. Natomiast w Kościele również uczymy się mówić, ale uczymy się mówić do Pana Boga. Uczymy się właśnie modlitwy. I nie nauczysz się modlitwy, kiedy Kościół będziesz omijać z daleka, kiedy nie posmakujesz, nie popróbujesz tejże właśnie modlitwy. W przygotowaniu do małżeństwa bardzo często, czy przede wszystkim jest to najwłaściwsze miejsce, w domu poznajemy się. Oczywiście zobaczysz dziewczynę gdzieś na dyskotece, gdzieś tam w pociągu, w autobusie, gdzieś na uczelni. Podchodzisz i pytasz się na przykład: Klaudia, wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, czy mam przejść jeszcze raz? Nie? I nawiązujesz pierwszy kontakt, później zaczynasz ją odwiedzać i poznajesz Klaudię, Kasię i każdą inną. W domu poznajemy się. I kiedy wreszcie nasze poznanie na tyle dojrzewa, jesteśmy świadomi, że tego to jest ta osoba, z którą chcemy spędzić życie, przychodzimy do domu Bożego i to nasze poznanie, tą naszą miłość pokazujemy Panu Bogu i chcemy: Panie Boże, przypieczętuj to poprzez sakrament małżeństwa. Wejdź pomiędzy nas, naucz nas pięknie, dobrze żyć. Więc dom rodzinny nas do tego przygotuje, a dom Boży potwierdza i prowadzi. Wyruszamy w podróż życiową małżeńską z Chrystusem właśnie w domu Bożym, w Kościele. W domu, choć to dzisiaj już bardzo rzadka praktyka, niemniej jednak dawniej w domu kobiety rodziły dzieci. Ja jeszcze mam swoich rówieśników, którzy rodzili się w domu. Ojciec odbierał wszystkie porody. Pomyślcie sobie, który z was odebrałby poród od własnej żony. Natomiast znam tego człowieka, już dzisiaj taki dziadeczek, odbierał i to kilka, kilka porodów od swojej żony. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło i wszyscy cali i zdrowi. W domu rodzimy dzieci i później wychowujemy. Natomiast w Kościele te dzieci rodzą się dla Pana Boga poprzez sakrament Chrztu Świętego. I jeśli czasem brakuje Ci wiary, to pomyśl sobie tak nawet jakoś po ludzku zwyczajnie, jakby to wyglądało, gdyby urodziło się dziecko i tego dziecka nie przynieślibyście do chrztu. Jakby to było? Chyba tak nijak i tak dziwnie.
W domu ojciec i matka, nasi rodzice, uczą nas o życiu. To do nich kierujemy pierwsze pytania, pierwsze kwestie życiowe chcemy rozwiązywać. Oni uczą nas życia, jak się zachować, jak postąpić. Natomiast w Kościele uczymy się o Bogu, uczymy się, jak żyć, by żyć wedle Bożych przykazań. I tutaj takim nauczycielem jest Słowo Boże, którego słuchamy. Takim nauczycielem jest każdy kapłan, który próbuje tak jak potrafi, tak jak umie, dzielić się swoimi doświadczeniami, dzielić się i wyjaśniać słowo, które zostało przeczytane. Dom jest tym domowym kościołem. Pan Jezus, kiedy po tej ziemi chodził, to bardzo często miał taką praktykę, że szedł do kogoś do domu, zjedli sobie kolacyjkę, później zaczął coś tam opowiadać, tłumaczyć, nauczał. A później zaczęli przychodzić z chorymi, ubogimi, dręczonymi przez złe duchy i Pan Jezus czynił znaki, czynił cuda. I to działo się wszystko w domu. Więc dołóżcie starań, aby jeśli wasz dom rodzinny może nie za specjalnie był domem Bożym, to dołóżcie starań, aby wasz dom takim się stał, tym domowym kościołem, aby między waszym domem a domem Bożym nie zarosła ścieżka, aby ona była często wydeptywana, czy no dzisiaj pewnie w większości samochodem przejeżdżana. Niemniej jednak, żebyście nie zagubili tej drogi. Bo może być czasem tak, że wszystko na zewnątrz jest pięknie i wspaniale, a w rzeczywistości jest inaczej. Pamiętam, jak mój kolega, mój Iwony, jeden z kolegów w liceum, pamiętam, jak już wiedział, że idę do seminarium, to mówi mi tak, mi się pyta, chłopie, jak to jest? Bo ja wiesz, że do Pana Boga nie za bardzo go rozumiem. I ty mówisz, że do seminarium idziesz, że jest jakieś powołanie, w ogóle tego pojąć nie mogę. I tak zaczął mnie pytać, w zasadzie zaczął mówić o sobie. I mówi, bo widzisz, ja mam takich, a nie innych rodziców. Każdego roku jest kolenda, przychodzi ksiądz, i mama po prostu a ti, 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 aha, a ksiądz tak, a jaki ksiądz fajny, a jakie to, a Pan Bóg, a to, a tamto, wszystko pięknie. A później ksiądz wychodzi, też ucieszony, jaka wspaniała rodzina, wychodzi, a mama już zaczyna się wykrzywiać, a ten taki, owaki, i już tam wymyśla tego księdza, zdejmuje krzyże, święte obrazy ze ścian, chowa Biblię do szafki, do ten i tyle Pana Boga było w domu. I mówi, ja nie wiem, co to znaczy Pan Bóg, nie wiem, co to znaczy, a tym bardziej nie mogę pojąć, co to jest w ogóle to powołanie. Więc żeby kiedyś wasze dzieci tak nie powiedziały.
Że ja nie wiem, co to znaczy modlitwa, bo mnie tata i mama tego nie nauczyli. Ja nie wiem, co znaczy Kościół, bo nigdy z mamą i tatą w tym kościele nie byłem, bo w niedzielę to jechaliśmy na zakupy, odwiedzać rodzinę. W kościele to byłem może na ślubie czy na pogrzebie kogoś bliskiego i to wszystko. Żeby kiedyś wasi rodzice, wasze dzieci wam tak nie powiedziały. Mamo, tato, co ty ode mnie chcesz? Bo ty jej zwrócisz uwagę, czy jemu o wychowanie, o to, że ktoś do kościoła nie chodzi. Jeśli oni was w tym kościele nie zobaczą, to nie wymagajcie od rodziców, od dzieci swoich, żeby oni tam chodzili. Dzieci bardzo szybko się zorientują, że jest tu rozdźwięk. Wiele dzieci do Komunii Świętej pięknie przygotowanych już następną czy kolejną niedzielę do kościoła nie przychodzi, bo mama z tatą już tyle, bo przecież już była pierwsza komunia, byliśmy w kościółku. I później ciężko jest dziwić się dzieciom, no proszę księdza, ja nie mogę przyjść do kościoła. Dlaczego? Bo mama z tatą nie idą, a ja mam daleko i jak mam przyjść? Jak to nie idą? No bo oni nie chodzą, tylko jak jakieś tam Boże Narodzenie albo Wielkanoc, to wtedy tak. Albo ślub. O, jeszcze pogrzeb, tak, wtedy byłem, tak, byłem. Zadbajcie o to i nie od razu będzie kolorowo. Każdy ma swoją drogę do Pana Boga. Na szczęście Pan Bóg jest niesamowicie cierpliwy. I zdarzają się sytuacje, wielokrotnie tego doświadczyłem, że po wielu, wielu latach potrafi najtwardsze serce skruszyć. Potrafi czasem tak cię podejść z miłości do ciebie, że cię przyciągnie. I nie bój się, jeśli czujesz to Boże wezwanie, jeśli czujesz, że cię Pan w jakiś sposób ciągnie, to nie patrz na to, co powiedzą twoi koledzy, co powiedzą rodzice, co powie ktoś ci bliski, tylko idź za tym Bogiem, póki czujesz, że cię ciągnie. Bo może być tak, że będzie w pewnym momencie twojego życia pustka i dopiero trzeba niezwykłych okoliczności, żeby cię nagle przełamać, żeby coś się w twoim życiu, w relacji do Pana Boga zmieniło. Próbujmy uczynić w małżeństwie nasz dom tym domowym kościołem.